Wiara to nacechowane pewnością oczekiwanie rzeczy spodziewanych, oczywisty przejaw rzeczy realnych, choć niewidzialnych. Na pierwszy rzut oka są to proste słowa. Ale gdybyś tak zagłębić w nie, co one oznaczają, to byłbyś w stanie wytłumaczyć, co przeczytałem? Może jeszcze raz. Wiara to nacechowane pewnością oczekiwanie rzeczy spodziewanych, oczywisty przejaw rzeczy realnych, choć niewidzialnych.
Hmm. To jest takie hmm, jakby próba nakłonienia do uwierzenia w coś, czego nie możemy empirycznie doświadczyć.
Mhm. Fajnie, że tak próbujesz to zrozumieć i próbujesz to wytłumaczyć tak, jak to widzisz. Załóżmy, że Boga nie ma. Możemy poczynić takie założenie?
No ja tak tkwię w tym założeniu od dawna, więc dla mnie to nie problem.
To jak mógłbyś nam udowodnić swoje twierdzenie, że Boga nie ma?
Eee, bo nie widać żadnych, nie tyle, że nie widać.
Mhm.
Od tysięcy lat, kiedy ludzie w ogóle zastanawiali się nad tym, czy Bóg istnieje, nikt nigdy nie zaobserwował bezpośrednich przejawów działalności Boga.
Mhm.
Zamknij się, bo zaraz będziesz sam jechał. Już?
No do przodu. Patrz, tutaj się zahaczyło. Szynę. O dobra, już. No do przodu jeszcze.
Jeszcze?
No dobra.
Jeszcze?
Nie. Teraz na klocek najpierw tu trzy i...
Wiem. Trzy, cztery.
Czekaj, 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 czekaj.
Puść tą rękę.
Nie. Się muszę gdzie indziej złapać.
<laughs> Tak, to, to się tylko rozerwać możesz.
Dobra. No. No. Dupę teraz. Dobra.
Mi tylko pół dupy siedzi.
Weź na razie rękę. Zobacz, co tam jest tam na dole.
Rzeka. Duża. Nawet dwie. Na nawigacji widzę.
To po co my jedziemy do tej Francji w ogóle?
Jak ze wszyscy...
Mogłeś sobie na nawigacji poglądać.
No, no niestety na tym.
I bez męczenia się w samochodzie w ogóle.
Na Google View nie da się podjechać pod górę.
Teraz się bardzo dużo mówi na przykład o, w kontekście terroryzmu, nie? O muzułmanach, o ich wierzeniach.
O islamistach.
I się okazuje, islamistach, przepraszam. I oni mówią, e, bo, idąc tam kogoś zabić, nie? Powołują się na, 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 na swoją religię, na swoją religię, a się okazuje, że to jest w ogóle bzdura, tylko że my o tym nie wiemy, że ta ich religia wcale, że to jest interpretacja, tak?
W imię Boga. Allah Akbar.
Pewnej grupy ludzi interpretacja, która im pozwala rozgrzeszać swoje złe czyny. Ale nie, nie mówię, że wszystkie religie są, że ktoś, kto wierzy, czy, czy coś, że, że, że to jest złe, czy dobre, nie oceniam tego, bo tego po prostu nie znam i nie chcę tego oceniać.
Jedyna religia, w którą ja mogłem uwierzyć albo zaakceptować, to jest wiara w Boga pizzę.
Bardzo, no. No tak, wiem. Nie, ty to byś zakon pijarów, nie? Takich od picia, w sensie, że założyć.
O. Też. Dobra, to przystępuję do następnego punktu.
Nie oblej tego tableta w miarę możliwości.
A przychodzą es em esy z, z roamingu. Jest nierówne te czeskie autostrady. Fajna czekoladka była na recepcji.
Marcin, Marcin, naprawdę.
Co? Patrycja Kazadi się kryje. No co?
Idź.
A te góry są piękne. Nieziemski widok.
Sporo
Ponía quince minutos de cola desde aquí.
Ja uważam, że powinno się wszystkich wygnieść jak pluskwy. Skoro nad,
O tak, faktycznie.
nad muzułmanami nie da się zapanować, czyli co któryś z nich jednak okazuje się albo terrorystą, albo świrem z własnymi problemami psychicznymi i doprowadza do jakiejś tragedii, no to w tym, w tym przypadku jestem skłonny zastosować odpowiedzialność zbiorową.
Pamiętasz takiego...
Wszyscy na statki i wio na drugą stronę Morza Śródziemnego.
A pamiętasz takiego niemieckiego albo jakiegoś innego pilota, który miał problemy psychiczne i rozbił samolot pełen ludzi?
No.
To był Niemiec?
To był Niemiec rodowity, no.
To należałoby odpowiedzialność zbiorową wobec wszystkich Niemców czy wobec wszystkich pilotów zastosować?
No.
Ustawiłeś coś?
Czy mi się internet wyłączył? Pierdolona elektronika.
Wjeżdżanie na tą drugą autostradę nie ma sensu.
Ale dlaczego, kurwa, jest nieudostępnione?
Marcin, ale kreatywnie, nie jęcz, co się nie udało, tylko szukaj nowego rozwiązania.
No próbuję. Bo jakby była ta nawigacja tutaj, to byśmy nie mieli problemu.
No to czemu jej nie ma? Czemu jej nie ma? Czemu nie ma nawigacji w samochodzie?
Jest. Tylko nikt tam nie wsadził odpowiedniej mapy i...
No to czemu nie jest wsadzona odpowiednia mapa?
Czek... No nie.
No to wsadźmy tą mapę, gdzie je mamy?
Tutaj. W tym...
Jak mam jechać? Na ten Ołomuńc, Nere, Nere, coś tam? Neredin?
Nie wiem teraz. Myśmy się zgubili.
Nie myśmy się zgubili, tylko ty nas zgubił. Umiesz obsługiwać nawigację w samochodzie?
Tak.
O kurwa.
Nie, to jest błąd komputera. Mechanik to sprawdził.
Czyli są żarówki, tak?
To są żarówki i świeczki.
Czyli na żadne komunikaty mam nie zwracać uwagi?
Tak.
Jest. Złapał internet. Połączono. No kurwa, wszystko działa, jak przystało tak.
Ustawiłeś?
Czekaj, moja lokalizacja, dobra. To musiał być naprawdę jakiś ciężki błąd komunikacyjny.
Tak.
Udało się. Matko boska, coż to za horror chwilowy.
Teraz skręć w prawo, a następnie opuść rondo pierwszym zjazdem.
Skręć w prawo, opuść rondo pierwszym zjazdem.
Dobrze.
I teraz on pokazuje, że na następnym rondzie musimy wyjechać ostatnim zjazdem, czyli się wracamy.
Za dwieście pięćdziesiąt metrów opuść rondo trzecim zjazdem w stronę E czterysta czterdzieści dwa trzydzieści pięć H.
No, nawet jest na znaku.
Wielki wybuch powstał yy, z olbrzymiego skupienia materii. Jak, jak czarna dziura w kosmosie.
No dobrze, no.
Tak ta materia się skupiała, że powstał wielki wybuch, który znowu rozszerza materię i ta materia będzie się rozprzestrzeniała w kosmosie do pewnego momentu, po czym z powrotem zacznie się skupiać i po iluś tam, nie wiem, czy miliardach, czy setkach miliardów lat znowu doprowadzi do wielkiego wybuchu.
No dobra, ale Wielki Wybuch stworzył planetę, tak? Czy co?
Tak.
A kto stworzył ludzi na, tych, na tej planetach?
To są konsekwencją. Ewolucja.
Czyli co?
Czyli przypadek, przypadek, który yy, jakby tak zmieszał gazy atmosferyczne i skład, i sk- skład,
Jak to się stało? Ojej. No niektórzy są mieszanką gazów wielką, to się zgadza.
ale nie atmosferycznych,
No, no.
i skład y, skał, minerałów, które doprowadziły do powstania y, cudownej mieszanki, czyli do mieszanki tlenu, z której powstała woda, tlenu i wodoru, i woda zapoczątkowała życie w ogóle na Ziemi,
A drzewa, zwierzęta?
które... A to już jest tylko wynik ewolucji.
Jak to się wszystko podziało?
Wynik skomplikowania podziału komórek, tych pierwotnych. Jezus, jak mi to wszystko... Masakra. Jest tak gorąco jak tutaj?
No.
To jest wejście do łazienki. To takie krawężniki były w Egipcie. Uh, I have a little problem. In my reservation, I asked for room for disabled people, but it wasn't.
And you uh, didn't send me any S M S or email.
No, we don't have a like special uh, design room for disabled.
Yes, in, in booking dot com is wrote that you have.
No.
Yes, yes, you can check it at now.
Yeah, but it's your request, but it doesn't say that uh, this room has. Uh,
But you didn't answer me.
I don't know when did you ask this, but we don't have um, we don't have special design room for the disabled people.
I don't know. On booking dot com is written that you have. I couldn't go to bathroom. There is one big step. Do you think so that we uh, should to pay for such room?
Of course.
Without... Of course.
I'm not a decision maker. I mean, I'm not director.
Mm-hmm.
I'm s- I'm uh, like uh, I'm gonna call the director.
Full price?
I will check with him.
Please phone to him.
You can go have breakfast, and by that time I will have a response.
No, without breakfast. Jak to było w tym? W kochaj albo rzuć. Bierz gar, smołę gotuj. Aśmy w piekło popadli.
L'autre sujet du moment, c'est évidemment le Burkini. Le Conseil d'État examine aujourd'hui la requête de la Ligue des droits de l'homme contre l'arrêté pris par la commune de Villeneuve-Loubet. Pour Nicolas Sarkozy, ne rien faire serait acter un nouveau recul de la République.
Jak możesz odrzucać coś, czego nie znasz?
Na podstawie szczątkowych informacji, które do mnie dotarły, to odrzucam.
Mm, właśnie. No to każdy głupek tak robi.
Ale na temat katolickiej wiary coś nie coś wiem.
No to... No właśnie. I ją możesz kwestionować, ale nie możesz mówić, że i każdą inną religię.
Ale wszystkie inne się różnią tylko tym celem. Tym obiektem, w który wierzą.
Nieprawda. Ale sko- a skąd wiesz? A poznałeś te inne religie?
No tyle, tyle do mnie dotarło.
<laughs> Jak? Bo co? Bo jak to jakiś równie mądry ci powiedział, tak? To równie dużo wie na temat tych religii, co ty.
Równie mądry.
<laughs> No ja.
Odezwała się.
Ja zazdroszczę ludziom, którzy tak głęboko wyznają jakąś wiarę.
No bo to im załatwia, bo to im załatwia mnóstwo lęków.
Dlatego, że bo oni, bo im to dużo spraw załatwia, no. Im to dużo spraw załatwia i...
Oni się nie boją śmierci, nie boją się innych rzeczy, bo o,
Ale to jest super. Ale super jest nie bać się śmierci, dlatego że się wierzy, że cię czeka coś lepszego. Fajnie jest mieć takie rzeczy.
stado gamoni.
A nieprawda, głupoty opowiadasz. Moja mama na przykład wierzyła bardzo w różne rzeczy, chodziła bardzo często do kościoła i jej to naprawdę pomagało. A co tobie pomaga? Że się piwa napijesz?
No, przynajmniej jedyna pewna rzecz na tym świecie.
No super.
Jak się...
Właśnie, że nie, bo to jest coś, co masz z zewnątrz, a religia to jest coś, co masz od środka i tego ci nikt nigdy nie zabierze. A na piwo cię może kiedyś być nie stać, albo może ci go ktoś nie przynieść do domu.
No to widzisz, to widzisz, ile piwo wymaga inwencji twórczej?
I co jest bardziej pewne? No. Jasne.
Ja muszę być na tyle zorganizowany i tyle y, pracy włożyć w to, żeby mnie zawsze było stać.
Dobra, jak my jedziemy, patrzcie, bo tu są jakieś dwa znaki.
Prosto.
Za trzysta metrów opuść rondo trzecim zjazdem w stronę Avenue Maurice Pech.
A w the Morris Beach?
No, nie becz. Czuję dreszczyk emocji. Zbliżamy się do celu.
To ile jeszcze kilometrów?
Nie wiem.
Col de la Bonette, co wymyślił.
No. Coraz bardziej jestem pewny, ale, ale coraz, coraz mniej sobie potrafię wyobrazić, jak tam się da wjechać autem.
Zamknij się lepiej, bo mi się już słabo robi.
piętnaście na godzinę. O, i jesteśmy już bliziutko. To jest ta pętelka.
No ja kurwa myślę, bo już tu więcej nie ma nic.
To proponuję, żeby najpierw tą pętelkę zrobić autem.
O nie!
No widzisz, tam jadą auta, no przestań.
Niech mnie ktoś uratuje od durnych pomysłów mego męża. Jestem taki normalny kierowca, miejski, do sklepu, po bułki pojechać, na pocztę, coś odebrać od mechanika, a nie, a nie po takich górach jeździć.
Ty wiesz, że można tam wypadków narobić. Tu masz pustą drogę. Czekaj.
Patrz, zajęli, zajęły ciule całe, no tu nie mam gdzie.
Tu? Tu stój, tu stój. Nie, cofnij troszkę.
Marcin, no gdzie?
Bo tam już jest zjazd. To teraz to jestem w dupie. Tam za tym kamperem było miejsce. No czemu tam nie stanęłaś?
Nie wiem. No ładne to, no.
Kupa kamieni i tyle, no.
Sam jesteś kupa kamieni, to po co tu przyjechaliśmy? Po to, żeby te, tą kupę kamieni oglądać, nie? Po co ludzie przyjeżdżają w takie miejsca? Jest milion innych miejsc na ziemi, a część ludzi przyjeżdża w takie miejsca, żeby oglądać góry.
No bo ta kupa akurat jest piękna, no.
No właśnie. Bo to nie jest taka sobie kupa kamieni położona przez jakiegoś pijanego robotnika, tylko to jest taki cud przyrody.
A co to jest? Gdzie tam cud?
Jakich wiele zresztą.
To jest czysta fizyka. Tu naparło, tu się ścisnęło, tu wylazło.
Dlaczego niebo jest niebieskie? Czemu gwiazdy świecą? Dlaczego dzieją się złe rzeczy? Skąd się wzięliśmy? Dlaczego umieramy? W poszukiwaniu odpowiedzi ludzie zdobywają się na ogromne wysiłki. Obecnie mamy większy dostęp do informacji niż kiedykolwiek.
Ale najważniejsze pytania dotyczące życia, cierpień i śmierci wciąż pozostają bez odpowiedzi. Gdzie znaleźć te odpowiedzi?
Mój nieżyjący wujek, który był filozofem i matematykiem, zawsze powtarzał, że dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa to motłoch. No i w pełni się z nim zgadzam. Chociaż nie do końca, bo uważam, że jeszcze więcej.